Zabieramy Cię teraz z Beatką na planetę Rado. Idziemy ściągnąć z Ciebie wszystko to, co nie jest Twoje.
On ma lewą półkulę. Mhm.
Właśnie. Pójdziemy ściągnąć wszystkie pakty, kontrakty, programy, tożsamości, wszystko, co Cię ciąży, wszystkie złorzeczenia, jeśli są jakieś klątwy na Ciebie nakładane. Idziemy tam.
Wszystkie złorzeczenia, wszystkie przekleństwa, tak samo.
Tak. Wszystkie czary, które są robione, jakieś złe oko, wszystko, co jest robione, magia, jeśli była robiona na Ciebie, nawet we wcześniejszych wcieleniach, nie musisz wiedzieć, że to w tym. Idziemy, to jest przepiękna planeta, mamy taką możliwość i zabieramy Cię na nią, bardzo wysoko wibracyjna, bardzo. Tam jak będziesz z Beatką, dookoła nawet kryształki pięknie wiszą w powietrzu. I tam będzie taki pas jak na lotnisku, taki skaner. Jak już będziecie, proszę wejdź na pierwsze stanowisko i zatrzymaj się. Zejdą wtedy na ciebie dwie takie piękne obręcze, takie jak hula hop, energetycznie będą się przenikać z góry do dołu, będą cię skanować. Beatka będzie widziała wszystko to, co nie jest twoje. Już cię, Beaciu, oddaję głos.
Bo wiesz co, Małgosiu, bo powiem Ci teraz tak, ja przez cały czas tutaj jestem w tej energii i wiesz, co mi się robi? Pomiędzy rękoma, które właśnie trzymam, to tak jakbym miała taką kulę i ta kulka mi się odbija od tych rąk, tworząc, jak ci to powiedzieć, coś takiego żywego normalnie. Wiesz, to nie jest takie zwykłe odbicie, tylko to jest takie odbicie przesuwające się. O, to tak jakby mnie coś łaskotało, rozumiesz, po rękach. Jest olbrzymia kula, ale ta kula, ona mi się wyślizga w dół i w górę i tak faluje.
Zapytaj się jej, ona ci powie, zapytaj się, dlaczego tak się dzieje. Zapytaj się tej kuli.
Wiesz co? Fajnie chyba połączyliśmy się energetycznie, to raz, a drugie,
Wiesz, co mi przyszło? Że zacznie wracać do niego życie.
być może, że tak będzie, na ten moment nie możemy jeszcze, wiesz, brać, ale to rzeczywiście jest takie
Po raz pierwszy masz coś takiego.
Tak, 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 bo on dużo mi pobrał, dużo mi tak zjadł tego, ale teraz mam, tak, to jest takie niesamowite uczucie. Nie wiem, jak to wyrazić, ale jest
Zapytaj Metatrona, powie ci, bo jest tak.
tak jakby, wiesz co, tak jak, no właśnie, tak jakbyś właśnie lepiła człowieka z energii.
Tak, mówię ci, mi przyszło, że to jest to jego życie, że wraca do niego, ale zapytaj Metatrona, jest z boku.
Na takiej zasadzie.
On ci powie, co się dzieje w tym momencie, dlaczego ty masz takie czucie, dlaczego ty tak to postrzegasz. Metatronie, proszę powiedz nam.
No, tak jakbym go lepiła od nowa.
<laughs> Kocham cię, Maciu. Dobrze, to jesteśmy na tej planecie tam. Widzisz go, on wszedł na ten pas, na ten skaner, na pierwszy ze skanowania i ruszyły obręcze. I teraz co widzisz?
Wiesz co, wyświetla mi się tu rzeczywiście ucisk na lewy płat, ale to jest, wiesz co, wcale nie duże. To jest, wiesz co, na zasadzie takiego groszku. No wiesz co, to nie ma tak akurat z tym. Powiem tak, pozdejmuję wszystko to, co po prostu jest na górze. Już to robię, już to czyszczę. Otwieram piec z fioletowym płomieniem tak samo od razu już na tym drugim stanowisku. Bardzo duży, bardzo wysoki. Niech się już tworzy. I tutaj idziemy tak. Trzeba zrobić całą górę. Trzeba zrobić uszy z oczami, powiązania. Trzeba tutaj zrobić cały przełyk. Trzeba zrobić płuca. Trzeba zrobić, wzmocnić serducho. Trzeba tutaj nerki. Trzeba tutaj Rzeczywiście te jelito ma aż takie niefajne. Taka woń jest. O, i znów mi się tworzy, ta energia. Okej, dobra. Zasilaj się tym, zasilaj się tym. Aha. On jest w ogóle bardzo słaby. Bardzo słaby. Gosia, jemu trzeba pozdejmować wszystkie myślokształty, bo on za dużo sobie dobiera.
Dlatego tam jesteśmy, bo mu tam ściągniemy. Zaraz nawet i myślokształty. Ja jeszcze patrzę tutaj, szukam jakiegoś konfliktu, który mogłabym przegapić.
Wiesz co, tutaj, wiesz co, powiem tak, jakby wyszedł w takie grono jeży, rozumiesz, z takimi dużymi szpilkami, to tak po prostu od kogoś dostał taki strzał. Takich długich szpilek, takich długich igieł,
Czyli tak jakby ktoś mu tak bardzo złorzeczył.
z końcówkami takimi bardzo ostrymi, wiesz?
Norbert,
Czarne z brązowymi.
dotknij tego, co Beatka mówi, tych szpilek i powiedz nam, co to jest. Dotknij tego.
No, on się sam tym kuje.
Czemu się sam tym kujesz? Dlaczego?
No i z tego krew mu leci potem. Sączy się to.
Nie musisz, kochany.
I wiesz co, i taka idzie zgnilizna. Słuchaj, on to wydalał, on wydalał taki zielony kał. Tu jest zatrucie. Tu normalnie idzie taka zielona, taka nić. Taka niejasno zielona, tylko to aż wchodzi w taki brąz. Proszę obręcze w górę i przesuwamy się na drugi pas.
Proszę wszystkie kwiaty lotosu o pomoc i wyciągnięcie wszystkiego tego, co nie jest z Norberta. Wyciągnięcie tych igieł, szpilek,
Proszę, wyciągnijcie z niego tą zieloną nić, która wychodzi.
tych właśnie tych zgliszczy takich, które powodują gnicie tego, co uciska mu na korę mózgową, choć to nie jest duże, ale to już jest zaczątek jakiś tego. Nie mówimy o niczym, co to jest, czy to jest groźne, czy jest niegroźne, to już należy nie do nas. Od tego są lekarze, od tego są osoby, które się na tym doskonale znają. Śluz, który ma na płucach. Wszystko to schodzi.
Wyciągamy w tej chwili ten śluz.
Wszystko to teraz schodzi i wszystko ma iść do tego pieca. Nic nie ma się dostać na zewnątrz teraz. No znów pobiera mi tą energię bardzo mocno.
Wszystkie myślokształty.
Tak, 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 oczywiście to już głowa teraz w tej chwili jest robiona.
Nie. Wszystkie złorzeczenia.
Czyścimy, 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 czyścimy. Wszystko zdejmujemy i wszystko wyrzucamy. Pompujemy to wszystko z niego, wypompowujemy to wszystko z niego. Idzie to, idzie, idzie. Dobra, to powinno mi teraz też pójść odbytem i moczem.
A widzisz, Beatko, czy dadzą rady wyciągnąć tą bakterię, która powoduje zakażenie tej krwi?
Dobra. Powinni sobie, wiesz co, dać radę teraz z tym. Bo będą mieć tutaj dość duże pole do popisu.
Ta Mhm. Mówisz o lekarzach w szpitalu, tu, na ziemi.
Tak, powinni podjąć diagnozę już. Czekaj, wyczyścimy jeszcze mu tutaj.
I wpompujemy mu tutaj. Trochę rzeczywiście to wszystko jest za późno, ale jeszcze nic nie jest straconego. Dobra, idzie, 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 idzie. O, teraz, dobra, wyciągam to. I do pieca.
Co to poszło?
Ta nić.
Boże, jak dobrze.
Piec. Aż mi ręce zaczęły boleć. Masz brzuch taki wklęśnięty. Dobra, idzie, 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 Gosia, idzie. Idzie, idzie, idzie.
Dobrze.
Z rąk jeszcze, z rąk jeszcze, z rąk jeszcze. Ściągamy to z rąk. Nogi już poszły. Chudy bardzo jest. Dobra, idzie. Zamykamy teraz ten piec. I wszystko ma się to spalić teraz, natychmiast. I wyrzucamy w miejsce, gdzie nikt tego nie dostanie. Teraz. Dobra. Dziękuję kwiatom lotosu w tym momencie. Podziurkowany jesteś, nie martw się. Zaraz cię ulepimy. Okej. Zbliżamy się do następnego, trzeciego pasu. I tutaj płynie żel, który cię uformuje, uzdrowi, uzupełni wszystkie te elementy, które w tej chwili zostały spalone.
Ten żel, Beatka cię formuje w tej chwili, ale ten żel faktycznie uzdrawia, regeneruje i wypełnia wszystkie te miejsca, które zostały puste po ściągnięciu tego wszystkiego.
No, idzie, idzie.
Dobrze. Przyjmuj to, Norbercie, przyjmuj. Potrzebujesz tego.
Dobra, tu nogi. Dobra, zlewamy tutaj. Zlewamy, ok. Tutaj tak samo, ok. Ok. W każdym bądź razie, kocha, ściągłyśmy obciążenia, które miał i facet jest naprawdę o ileś kilogramów lżejszy. To już jest dużo. To już jest dużo.
Bardzo dziękuję.
Cokolwiek by nie było, to to jemu pomoże.
Te szpilki, te wszystkie myślokształty, już ich nie ma. Dobrze.
Dobra, idziemy.
Dziękujemy planecie, zamykamy przestrzeń, wracamy do naszej przestrzeni.
Tak. O, aż mi ręka zaswędziała.